No siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Wczoraj odbył się mecz, no hit tej fazy ćwierćfinałów, czyli Bayern P S G. Pierwszy mecz z tego dwumeczu. Zakończył się on wynikiem trzy do dwóch dla drużyny gości, czyli P S G. No i P S G było moim zdaniem lepsze. Bayern raził nieskutecznością. I chyba jednak widać, że bez lewego, no, tak średnio im idzie. Choupo-Moting to nie jest jednak taki dobry następca, zastępca Lewandowskiego. No. Pierwszą bramkę strzelił w trzeciej minucie Mbappé po asyście Neymara. Później Marquinhos w dwudziestej ósmej też po asyście Neymara. Później Choupo-Moting strzelił na dwa jeden po asyście Pavarda. No i w sześćdziesiątej ósmej Mbappé na trzy jeden po asyście Di Marii, ale wcześniej jeszcze w sześćdziesiątej Müller po asyście Kimmicha. No i mecz się skończył wynikiem trzy do dwóch. U bukmacherów faworytem był Bayern, ale wygrał P S G, które ma już trzy bramki z wyjazdu, czyli Bayern musiałby, nie wiem, wygrać chyba z dwa zero. Tak, Bayern musiał, Bayern by musiał wygrać dwa zero w tym, w Paryżu, żeby awansować, bo jakby stracili bramkę, to no może być ciężko. Ale myślę, że jeszcze w tym, tej parze nie, emocje, emocje się nie skończyły. No, jeszcze wczoraj Porto przegrało dwa zero z Chelsea, czyli podsumujemy sobie te wszystkie ćwierćfinały. W pierwszym wygrało City z Borussią dwa jeden. W drugim wygrało Real z Liverpoolem trzy do jednego. Wczoraj Porto wygrało, przegrało dwa zero z Chelsea. No i P S G wygrało z Bayernem trzy do dwóch. No, a za tydzień na T V P Sport będą, znaczy na T V P jeden będą pokazywać rewanż pomiędzy Liverpoolem a Realem, więc jakby ktoś chciał sobie zobaczyć, jak no Real awansuje pierwszy raz od chyba dwa tysiące siedemnastego do półfinału, to proszę. Dobra, w tym odcinku to na tyle, do zobaczenia i elo.